Michał mógłby wziąć T P K, bo i tak jak już troluję, coś bym króla trollował.
Dobrze, dobrze zacząłeś odcinek gruby, dobrze, dzięki.
No kurwa.
S,
No siema.
Z wyzywania, z, Mich z wyzywania Michała, podoba mi się.
L wariatko.
Troluję kurwa, no rel na dół.
Pierdalaj, kurwa. Ulungu pierdolony, co trafisz na <laughs>
Czemu do mnie mama dzwoni? Jest pokój obok.
I furią burzy, którą włada.
Dziwne, przypomniałem się, że ma syna.
Dobra, leć.
<laughs> Wracając do Duduś, bo ty, ty grasz Aszką, to sta- co się buduje pierwsze teraz?
Nie mam jebanego pojęcia.
Nie wiem, bo gra mi statika proponuje niby.
Static jest...
Ciebie się nie pytam, więc weź tam kurwa.
Okej.
Widziałam rzeczy okropniejsze
Ja monolog własny robię, spierdalaj.
Miałeś piknąć A P, kurwa, piknąłeś kurwa.
Ale idę full A P R L. To ma takie kurwa przeliczniki,
<laughs>
Ty, kurwa.
chłopy.
Ile, o szlak.
Na ulcie mam sto dziesięć procent A P, kurwa.
Jeszcze...
Jako obrażeń jeszcze dodatkowych.
Okazało się, że lody dostałem.
O, S.
Hmm.
Dobra, coś powiem, tak, tak, Piccolo. Wydaje mi się, że statik jest faktycznie niezłym itemem.
i ze słabością.
Mówisz?
Na pierwszy. No.
To go zrobię. Kurwa, jak tak się kończy, jak nie gra...
Rób, rób statika, Infi, Krakena, Shitbowa. <laughs> Każdy item na dekery z poprzedniego sezonu.
Nie no, jebać tego infin-, tą infinitkę, jest tak bezużyteczna.
Nie wiem, kurwa, ja właśnie nie gram tak długo w ligę, że <laughs> nie wiem. Jak zo- ja w ogóle jak zobaczyłem tego statika, to takie kurwa, co? <laughs>
Wymaga pewnej regi.
Nie wiem, ja ci powiem, że Gale Force złożyłem wczoraj na Jonie. I mi sk- o kurwa, chyba umrę.
W ogóle... W ogóle czemu ja ci kurwa pomagałem na tym pre?
Właśnie też się zastanawiam.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, wracając.
Coś się tak brać.
Piccolo, złożyłem kurwa Gale Force'a na... Ty kurwa jebana.
Ogniolubni i zrodzeni z lodu, duchowi wędrowcy i zrodzeni z ognia.
Jaka tempa rura.
Wszyscy Freljordczycy to moja rodzina.
Bez flasha. I bez heala.
I chwila.
Dobra, wracając, bo nie powiem. Złożyłem Gale Force'a na Jonie i mi z klikiem zone-shotowałem zerki kurwa Queen. Nie wiem jak to się stało. Ale zniknęła.
Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy.
Wiecie, że ja wam nie dam podejść do tej farmy temperury. Spokojnie, jeszcze za, do końca tygodnia będzie siódemka na trashu.
Ja chyba zrobię na połowę kery w środku tego tygodnia.
No cóż, no to, to była twoja decyzja grać ze mną bota.
Nie, to nie była moja decyzja za chuja.
Wszyscy jesteśmy krewni.
Mnie trochę... Ja bym powiedział, że trochę go sforsowałeś pod pewnymi względami, ale...
Nie, on tu przyszedł do lobby, miała dekery.
Wesz, weszłem do lobby, miałem gotowego z poprzedniej grałem, A D carry, od razu, o, grasz A D carry, dobra. Doszło grę, nie dałem, nie mogłem nic wybrać.
No upsi. Kurwa, szybszy jest niż ja myślę.
Walka godna Freljordu.
Kurwa, widzisz co ona zuma.
To <laughs> ja wiem, ja nie wiem, o co tu kurwa chodzi z nią.
Kurwa, pająk mi chyba chodzi po suficie. Szmata.
Lud nie jest bólem, jest
Wyruchaj go.
Nie chce mi się, kurwa.
poddaniem się.
No.
No.
Imagine, kurwa, sport, gdzie strzelasz, kurwa, kumem w robaki.
Ta, zajebiście.
Oglądałbym to w pizdu.
Same! To byłoby tak, kurwa, obrzydliwe, ale coś czuję, że to miało być taką oglądalność, kurwa. Nie dlaczego.
Wybierasz, wybierasz, wybierasz robaka, którego chcesz strzelić.
Zjednoczenia naszych zadrży cały świat.
Nie, im mniejszy, tym większe punkty.
No, no. <laughs> Im bardziej niebezpieczny, tym bardziej śmiesznie.
Okej, Hecarim idzie na mid. Chyba.
No, tyś nie strzelił.
Albo. Nie, chyba nie idzie.
Jest nam idzie. <laughs>
Na idzie, ale na kraba chyba idzie, tak jak ja.
Mierz tam, gdzie będzie cel.
Ty! Na bocie. Wejdziecie w rzekę i go zamkniemy tu. Co wy na to? Dawaj, dawaj, zamykamy.
Na razie to widzisz, jak ta sytuacja wygląda nam tym.
Łap. Nie masz kół?
We Freljordzie zapanuje
Nie?
Nie, bo wyjebał z powietrza.
to pilnuje tego.
To Mari.
No nie ma flesza w sumie, no.
Kurwa. Dobra, ty.
Malzahar idzie, Malzahar idzie.
Moją drogę.
Nic zrobię.
No to Malzahara możemy.
No możemy. Dawaj tą. No to co sprzedać, dobra. Jest poczutka.
Pokażę im potęgę zrodzonych z lodu.
Walcie go na łeb.
Macie spowolnienie.
Eee.
<laughs> I ja mam sas. Ja mam asystę.
Okej, nic totalnie zagrałem tak jak gówno, ale zabiliśmy chociaż jedną.
No.
Podoba mi się nasz top lane. <laughs> Podoba?
O kurwa, ile on ma H P?
Nieważne ile ma H P, ważne, że ją drugi raz rozjebał. <laughs>
No.
Dzisiaj ważą się losy naszego ludu.
Burger.
A ja kurwa może nauczę się C S-ować w końcu.
No ja dalej nie wiem, na przykład gram kerę normalnie, no więc nie potrzebna ta umiejętność.
O, mam erkę.
Dawaj na bota.
Chyba na bota w tym momencie.
Leci. Jak się będziecie bić, to ona w tym miejscu leci. <laughs> O kurwa!
Jo!
Nas prowadzą, ale nasze życie należą do nas.
Nie wierzę. Ty, bo turel na plecach mamy. A, to nasza.
<laughs> Bo turel na plecach mam.
Ma.
Kurwa.
Chłop. Jeszcze rozumiem, jakby to był random, kurwa. Jakby to był random.
No to jest random. Ja go nie lubię.
Kurwa jebana, spierdalaj.
Pamiętaj, że o dziewiętnastej speedrover będziemy się napierdalać chujami po pysku.
Wiem, luz.
Co?
Razem jesteśmy silni.
Czym po pysku, kurwa?
Razem jesteśmy Avarostanami.
Dobra, kolejnego. Straciłem kurwa kanona, czy mogę...
Dobra, idę robić smoka.
Mogę poddać tą grę.
Aż mi się przypomniała, jak Duduś po pięć, po trzech piwach albo po czterech, nie pamiętam, straciłem rachubę, wpierdolił mnie w krzaki. Dlaczego, nie wiem.
No bo, no kurwa, jak nie pamiętam, coś mnie molestować seksualnie.
Ty mnie chciałeś, ja cię kurwa nie dotykałem.
Nieprawda, nie pamiętam i wtedy wyjebać nogę czy jakoś tak?
Nie pragnę króla Avarosa.
Hecarim na topie, dobra.
Ale ładnie poleciałeś, no co no.
Ty poleciałeś, kurwa, trzymając mnie zjeb.
Heka Hecarim na
O!
<laughs>
topie, a Aatrox wali dubla? <laughs> Ta.
No bo to Aatrox Gaming, hopie.
Ja tam nawet nie muszę przychodzić.
Ty nie masz po co tam przychodzić. <laughs>
Wiem.
Mój lud zna tylko śmierć i trudne życie.
Ty byś mu tylko przeszkadzał, bym powiedział. Tak to powiem.
Nauczę ich, czym jest pokój.
Czekaj, trzeba.
Aby to ładnie siadło, gdybym trafił. Znaczy się chuj z tym, że ona poszła pod turret.
Dobra, ja, ku... ja się cofam do bazy, kupię sobie itemek i...
Dobra, zrobię reda.
Matka mnie kochała.
Pytam.
Walczyła i umarła, bym miała lepsze życie.
Ale
Więc i ja
Hecarim znowu na topie, kur...
szmata!
walczę i umrę, by wszyscy Awarosowie
Nie ma staka na kanonie.
No, teraz już.
mieli lepsze życie.
Nie no, drugi raz, <laughs> drugi raz to nie wyjdzie.
Nie, nie. Za mało H P.
A ty mógłbyś na tego mida przyjść, bo ten Malzahar cały czas puszuje. A ciebie tu nie było. Ani razu.
No dobra, już idę, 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 idę.
A on dziewięćdziesiąt procent gry stoi pod moją wieżą.
Avaroso, prowadź mnie.
Tak, tylko jaką ma tarczę, to ja...
No przecież mogę mu go kurwa zbić, jak on biega bez tarczy, to ty, to ciebie kurwa to nie ma.
Wiesz. Warta?
Patrz.
O ty, ty.
Ty cofaj, cofaj. Spierdalaj, nie ma co.
Moje plemię przyniesie pokój północy.
No.
Południowcy powinni się nas bać.
O fuck.
No, na do bota może Hecarim, więc...
No.
Więc uważajcie.
To jest kurwa bardzo możliwe.
No jest.
<laughs> On to nawet zrobił.
Nie! Nie użyłem!
Trzymam łuk z prawdziwego lodu.
Miliony! Nie, dostał levela! Kurwa. Gdybym miał szóstkę.
Ty kurwa. Jakbym złożył Everfrosta? Kurwa, tak, tak.
Żwawo!
Masz.
Liczy się każda strzała!
Okej, dzięki.
Marzę o narodzie dla mego ludu.
Mhm. Rzucam ci kurwo latarnię, żebyśmy kanona nie stracili.
Dobra, nie uduś się tam.
Szmato.
Szukaj pokoju, ale nieś narzędzia wojny.
Pierwsza gra w ligę dzisiaj, uspokój się.
<laughs>
Palce jeszcze nie są rozgrzane.
No tak, przecież to jest moja czterdziesta kurwa dzisiaj, no tak, forgor, forgor. To nie tak, że cały dzień gram Fortnite, kurwa.
No przecież widać, że nie trafiasz, kurwa, no zamknij pizdę, no nie wiem, no.
Mojej woli. Ja jestem nim.
Frajerze.
Na chuj ty jeszcze płaczesz.
On jest mną.
Mm.
O kurwa, dobra, idę na topa.
Zdążę.
Kurwa. Za bardzo.
Unlucky, było blisko.
Bo mi byś... Spingowałem, żeby tam się biło, ale on...
No nie dosięgło mojego.
Jestem wojmatką. Niewielu składałam przysięgi. Wielu składało je mnie.
No ja pierdolę, nie mam jak.
Zobaczmy, jak blisko zdołają podejść.
Nie mam Malzahara.
Ja pierdolę.
Chyba Hecarim to... O! Oby to dostał, dostał.
Mmm. Malzahar po, po topeku.
Gdy mówię Avarosa, słyszę matkę i jej marzenia.
To na będzie się z nim bił pod turetem, ale dobra.
Nic zostanie spisany, chyba że przez nas samych.
O, jest.
O! Rakan tu nam idzie. Ale zabawna sprawa.
Nie dopuszczę do podziału
No już jest na bocie.
On ma tu warda ogólnie.
wśród nas.
Jebana sz...
Jesteśmy jednością.
Tam ma warda, dobra, to pójdę od góry.
To, to ma pinka, więc wiesz.
On... Pinka tu. No, rozwalę tego pinka. O, nie ma tu pinka, ty. Ale zwykły wardzik jest.
No, no oczywiście, że na górze nie ma pinka, jak ma na dole.
Pochodzę z Freljordu.
Cicho.
Rodzina, plemię są wszystkim.
Dwa, dwa.
Nie mogę spudłować.
Nie wiem, gdzie jest Malzahar, nie widzę go.
No, nas może iść.
Zjednoczymy Freljord.
No, może iść do was.
No jest.
To już to wytrafiło. No zostaw mnie! Ja pierdolę, no nie chcę tego grać, kurwa, wszystko we mnie leci, no.
Wszyscy tam są.
Ale...
Nie patrzałem, rzuciłem tak, że tam
Jeśli próbą pokonać siłę.
Nie, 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 mi bardziej chodzi o Aatroxa, bo nie wiem, czemu nie
pomiędzy.
Okej.
sfokusował się na tej dwójce, której trzymałem. Tylko na Fiorze na full H P.
Nigdy nie chybiam.
Nie wiem, co on myślał.
Twoja śmierć była jedynym możliwym rezultatem starcia z córą lodu.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Przemieszczaj się szybko i zajmij dobrą pozycję.
O!
A wygrasz bitwę przed rozlewem krwi.
Na smoka idzie? Zresztą. Ja Dragon Pita już lecę. No jest, na smoku, jazda.
Niech wszyscy to wiedzą! Jestem Ash! Jestem łukiem!
Tak, git.
Freljord zostanie zjednoczony.
Kurwa. Przeżył.
Wiesz co to blue? Ktoś wziąć? Jazda smoka.
Najlepiej pracuję z daleka. Prowadź nas.
Mam ulta. Mogę się w tego Malzahara. O kurwa, ile tu jest bardu.
Musimy przejść naprzód.
Duduś?
Co?
Nie jest słabo, czy żyjesz?
Hecarim na topie.
On jest. Coś tam Malzahar.
Avaroso, prowadź mnie.
Dobra, w sumie to spuszuję.
No, kok.
I się cofam.
Co ja kurwa zbudowałem w ogóle? Ja pierdolę.
Lećcie strzały!
Raczej stanę, żeby tureta nie wzięli. Kogo?
I co mówisz, żeby drugie budować?
Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy.
Krakena?
Kurwa, chyba. Nie jestem zły, no.
No bo krak... Kraken jest w sumie dobry, bo to co trzeci atak, aż polega na tym, że atakujesz w chuj szybko.
Dawaj, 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 dawaj. Napierdalamy.
No, na erki użyła.
Nie pragnę tronu Avarosa.
Nie ma... Nie ma skurwysyna.
A czekaj.
Puściłem tam Erkę.
Ole ta era feudalna.
On ulta kliknął, prawda?
Tak.
Co mnie zabiło?
<laughs>
Zesmajdował się.
No.
Freljordzie zapamiętaj.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Kurwo!
Nie wiem, bo tam jak bułki tak tak, jakie coś się dzieje.
Ale ta R K aż to ładnie siadła.
No.
No jak się bijecie, to puszczam erkę, no proste.
Uważają mnie za Ja widziałam rzeczy, o których nie śniło się południowcom.
Eee, kurwa, co otworzyć? Shadow Flame'a złożyć.
Widziałem cię, skurwysynie, czeka. Chcą mnie... Chcą mi się wpierdolić raka na mordę.
Kurwa, Ahri i Malzahar na topie, ja pierdolę. Hecarim też, kurwa.
Jestem wojmatką. Niewielu składałam przysięgi, wielu składało je mnie. Bogowie trochę nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas samych.
Nie pytaj.
O, trafiła.
Instant R K, kurwa, instant.
Mam wprawne oko.
Naprawdę, kurwa.
Jak blisko zdołają podejść.
Ja postaram się zrobić, co mogę.
To jest red za darmo do odebrania.
Ale witamy na bocie. Linia, na której wygrywasz, to masz kurwa wszystkich.
Jestem wojmatką, wodzem, tylko dlatego, że nikt inny nie zrobi tego, co trzeba. Pokażę im potęgę zrodzonych z lodu.
Zero szósta.
Teraz?
czterdzieści.
<laughs>
Wal, masz pizdu.
Jedynie zjednoczenie
Podoba mi się to, że ty doskonale wiesz, że ja trafię tą
Pierdolię.
cały świat.
erką.
Chyba prosta linia nawet nie wiedziała, że rzucała, więc to było pewne, to był efekt gwarantowany.
Dobra, na wejdę. Tylko smite.
Roztrzaskasz się niczym lód.
Tak, tak, właśnie nas uciekł na low. Jeszcze słuchaj, jedyny sezon, jaki pamiętam od dawien dawna, że czuję, że A D carry jest faktycznie carry.
Bogini Avarosa. Mówię, że słyszę jej głos. Ale słyszę tylko głos matki. I ubolewam nad jej odejściem.
O, Rakan i ten. Jeszcze Karim?
Nie chyba.
Fragi.
Znamy wszystko, czego dotyka mróz. Walka godna Freljordu.
Dobra, przynajmniej przyje pierdoli.
Nie, ja bym stąd wyszedł.
Walczy
Albo?
Nie mogę użyć nic, bo byłem na tym, na tym gównie, no Jezu.
Nie wiem, dosięgnął stąd. No, Fiora to będzie szła. Coś. Chyba?
Wszyscy z południa to takie mucha. Uciekaj przed zimą.
Nara. E, zostaw mnie. No i ładnie.
Aż Gaming.
Dwa.
<laughs>
Widziałam dzieci ciebie.
Dobra, my gramy ogólnie do zera. Nie wzięli ani jednego obiektywa, ani jednej wieży.
Ja się rozsiądę, kurwa, moim grubym dupskiem. A właśnie, dzisiaj F N A F będzie nagrywany, widzowie.
Jak nie
Nie,
Nie
będzie, nie będziesz
nie.
będzie.
mi kurwa mówił, co będę nagrywał.
Kurwa, trzeba, trzeba.
<laughs>
Już wystarczy, że tą ligę nagrywamy pierdoloną.
O kurwa.
<laughs>
Trzeba F N A F-a, trzeba. Must.
Dobrze, gruby nagra, nagra FNAFa Help Wanted i ja wrzucę piękny filmik,
Kurwa, szmato.
Dobra, wiem.
jak będziemy oglądać streama jego.
Wymaga.
No.
Ja nagram FNAF Worlda.
O.
Ja mam cztery ka golda w banku.
Nie no, to...
No word, nie no, kurwa, będziemy F N A F-a teraz ruchać, bo jest kurwa, mogę Borderlands nagrać.
Ale FNAF World jest zajebisty.
Powiedział kurwa gruby, który chce nagrywać FNAFa z
Ale ten F N A F w Robloxie to jest jebane gówno zjebane.
Robi ci krzywdę?
Więc fuck off.
Czekaj.
No i szybki odcinek z ligi.
Nie wiem, wziąłbym tak, <laughs> wziąłbym ci, tej, ci na tej dał tego Honora, ale chuja zrobiłeś mi na linii. Wolisz dać kurwa Troxowi, który tam solo grał topa.
Jest,
<laughs> No, mecza zrobił.
To co, jeszcze jeden.
Ja zaraz wracam. Dajcie mi
Szmata.
A to za chwilę wrócę się spytać.
No idź.
Dobra, no to fajnie było, koniec odcinka, elo.